Pasterskie Słowo.
Liturgia 18. Niedzieli Zwykłej przekazuje nam istotne elementy orędzia o łaskawości Boga i o możliwościach korzystania z nich. Z antyfony na wejście dowiadujemy się, że Bóg jest naszym wspomożycielem i wybawcą. Psalmista sławi Jego usposobienie. Pan jest łagodny i miłosierny, nieskory do gniewu i bardzo łaskawy, dobry dla wszystkich, a Jego miłosierdzie nad wszystkim, co stworzył. On otwiera swą rękę i karmi dosyta wszystko, co żyje. Psalmista zaznacza przy tym, że Pan jest blisko wszystkich, którzy Go wzywają, wszystkich wzywających Go szczerze. Nie może więc nas dziwić, że w modlitwie dnia Kościół bardzo szczerze i wprost woła do Boga, aby wspierał swoich wiernych, okazał im wiekuistą dobroć, odnowił życie im udzielone i odnowione zachował. Treść modlitwy odsłania jeszcze jeden istotny wymiar Bożej łaskawości – życiodajne działanie Boga i Jego moc zachowywania nas przy życiu. Natomiast forma modlitwy, otwarta prośba, wołanie o pomoc, jest uwzględnieniem podstawowego warunku, aby z Bożej łaskawości móc skorzystać. Chodzi o to, że trzeba się do Boga zwrócić, wezwać, przywołać Jego imienia. We fragmencie Księgi Izajasza zawarta jest Boża obietnica sformułowana wyraźnie w trybie warunkowym. Nakłońcie wasze ucho i przyjdźcie do mnie, posłuchajcie mnie, a dusza wasza żyć będzie. W ten sposób słyszymy o dalszych uwarunkowaniach czerpania z Bożej łaskawości. Przyjść do Boga, posłuchać Go. Ustami Izajasza Bóg też nawołuje: kupujcie i spożywajcie. Dalejże, kupujcie bez pieniędzy i bez płacenia. Czemu wydajecie pieniądze na to, co nie jest chlebem, i waszą pracę na to, co nie nasyci? Kupować bez pieniędzy oznacza po prostu brać. Trudno więc oprzeć się myśli, by widzieć w tych słowach Izajaszowych zapowiedź Chrystusowych słów: bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie. Słowa zaś wyrzutu ustami Izajasza, dlaczego kupujemy to, co nie syci, Nabierają dziś szczególnego znaczenia, gdy zaślepienie konsumowaniem dóbr doczesnych jest tak duże, iż wielu z nas, dzisiejszych chrześcijan, nie umie albo nie chce wziąć z tego, co oferuje Pan, nawet w niedzielę, w Dzień Pański. Tymczasem już ustami Izajasza, 8 wieków przed Chrystusem, Bóg dawał wyraźnie do zrozumienia i te słowa muszą nam dziś naprawdę mocno brzmieć, że bez czerpania z tego, co Bóg daje, dusze nasze nie będą żyć. Z dzisiejszej Ewangelii o cudownym nakarmieniu przez Jezusa około 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci, poprzez rozmnożenie 5 chlebów i 2 ryb, wynika jeszcze jedna rzecz godna uwagi odnośnie do możliwości czerpania z Bożej łaskawości. Mateusz przekazuje słowa na pierwszy rzut oka niewiele mówiące. Mam na myśli bardzo prosty opis cudu. Jezus kazał tłumom usiąść na trawie. Następnie wziął te 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jezusowe spojrzenie w niebo i odmówienie błogosławieństwa raz jeszcze przypomina nam, że u podstaw czerpania z Bożej łaskawości jest zwrócenie się do Boga. Bez tego nie da się wziąć tego, co Boże. Równie ważne jest uwzględnienie pośrednictwa tych, których Jezus ustanowił, aby to, co Boże, podawali i przekazywali. Ma to bardzo istotne znaczenie w sytuacji, gdy nieraz się słyszy, że Bóg tak, a Kościół nie. Gdy ulega się pokusie, że sam sobie z Panem Bogiem poradzę i nie trzeba mi księży. Nie łudźmy się. Trudno poważnie myśleć o czerpaniu z Bożej łaskawości, lekceważąc Bożą wolę, pośrednictwo, które ustanowił. Ostatecznie zapewnia święty Paweł, we wszystkim odnosimy pełne zwycięstwo dzięki temu, który nas umiłował. Odłączyć odeń nic nas nie jest w stanie. Żadne stworzenie nie jest zdolne odłączyć nas od miłości Boga. Może się to jednak stać wskutek naszej samowoli, układania więzi z Bogiem po swojemu.
Pasterskie słowo biskupa Andrzeja Czai tylko w Radiu Plus. W każdą sobotę o 19:45. Powtórka w niedzielę o 9:45.